Hej widzowie, witam was w pierwszym odcinku z serii Subnautica i dzisiaj zaczynamy świat na survivalu. I wrócę do was, jak się załaduje. Okej, już się załadowało. I za chwilę wam wytłumaczę też fabułę Subnautiki. Teraz dostajemy w twarz. Teraz gasimy. Poczekajcie, widzowie. Okej, już jestem i teraz musimy ugasić. Już? Dobra. Ładuje nam się taki jakby tablet. To jest nasz taki tablet, w którym to jest nasz ekwipunek cały. A teraz wam wytłumaczę fabułę Subnautiki. Po prostu lecieliśmy statkiem, który nazywa się Aurora i były takie pontony i była ewakuacja statku i jesteśmy ostatnimi, którzy przeżyli to i rozbiliśmy się na jakiejś planecie, na której jest tylko woda. I pierwsze co to musimy zdobyć skaner. Ja już wiem, jak się robi skaner, bo trochę już grałam w Subnautikę. A tutaj... A nie, to nie tutaj. <laughs> Dobra, gdzie to jest?
O, to tutaj. Musimy zdobyć... O! Mamy dobre rzeczy do zrobienia. Nie wiem. Teraz idę zrobić skaner. Bateria i skaner. Okej. Teraz zdobędziemy taki skuter wodny. I dzięki niemu można się szybciej poruszać w wodzie. Okej. Metal. Hop. Chyba najpierw zrobimy płetwy. Okej. O, metal jeszcze. A zeskanuję sobie. Okej, teraz z metalu robię tytan, a z tytanu robię tą taką butlę z tlenem. A teraz jak się robi płetwy? Płetwy... A, silikon. A silikon się robi... Tak, dobra. Albo chyba jednak najpierw zdobędziemy ten skuter. Musimy sobie jakąś rybę złapać. O, piper, piper! No chodź. Mam.
Dobra. A ten statek nazywa się Aurora, jakbym chyba nie mówiłem. Teraz płyniemy do tej... Do... Zdobyć te... O, tutaj. Tutaj są odłamki tego skutera. Jeden. I tutaj drugi. Jeee. Teraz jak się to robi? A, dobra. Bateria, czyli grzyby. Będziemy musieli pójść do tego lasu glonów potem, żeby zdobyć olej. Koper. Dobra. Koper, jeszcze dwa. Popłynę do tej tuby, bo tam jest dużo tych minerałów. Dobra. Koper. Tytan. Koper. Jeszcze jeden koper. O, tu jest. Nie, to tytan. O, tu jest koper. O, powietrze. Powietrze. Gaśnica. Super skok. Okej. Teraz idę po koper. Tu, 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 tu. Jest. Koper i tytan. Tytan. Nie no, tutaj to musi być koper.
Tak, koper. Tu jest. I tu jeszcze jeden. Ile mam? Okej, wystarczy. Pa. Okej, teraz bateria, przewód z kopru i a jeszcze to. O, i zrobię szkło. Wystarczy. Okej. Noc. No to problem. Chwilę. A gdyby zrobić latarkę? Dobra, robię latarkę. Wiedziałem, żeby zrobić szkło. Mam latarkę. Teraz jeszcze jedną baterię trzeba zrobić. Raz, dwa. O, i bateria. Hop. Tam jest Aurora, to w tamtą. I przy okazji poskanuję sobie ryby. A. Nie wiem, ale ja bym chyba na ranek poczekał. Okej.
Mam jak najwięcej. Dobra. O, dobra, pierwsza ryba zainfekowana. I tutaj też musimy uciec z tej planety, bo inaczej dopadnie nas infekcja i zanim uciekniemy z tej planety, będziemy musieli się odkazić, bo musimy się zarazić, żeby się uratować. Wiem, że to nie ma sensu, ale <laughs> to nie ja tworzyłem grę. I Seaglide. Dobra, podkładam itemy. O, dobra, biorę wodę. I pewnie spytacie, skąd masz flarkę i te rzeczy. Po prostu je się dostaje na... One są tutaj w każdym pontonie. Co ja zrobiłem? Pali się! Pali się pod wodą! Latarkę mam! Uuu! Do góry! Trzeba jakąś rybkę złapać. O, tu jest. No hop. Nie, do siebie nawet nie podchodzę. Widzowie, bo przez niego straciłem mój świat hardcore. No, o, dobra. Mam. Hop. Dobra, mam. Mam.
Teraz sobie przerobię na wodę. Z tych takich ryb robi się woda jak coś. A i zrobię jeszcze sobie jedną rzecz, tylko zrobię jedzenie. Nie! Dobra, teraz zjem, wypiję i... O! Zrobię sobie silikon i potrzebuję jednej rybki. Tej. Nie, gdzie? Tej takiej różowej. O, tu jest. Ta. Mam. I zrobię sobie taką... O, płetwy mogę zrobić. Ale nie... Dobra. Zrobię sobie takie coś. I wezmę sobie to, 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 to. Okej, i płetwy. I mam. Okej, a pewnie spytacie, że co to za poduszka i pokażę wam, bo jak będę gdzieś nisko i nie mam tlenu, to odpalam ją i lecę do góry. A i jeszcze zrobię ostatnią rzecz w odcinku, bo trwa już 17 minut. Papa? Wybuchłeś? Nie, nie wybuchł. Już wybuchłeś? Dobra, wybuchł. O! Tutaj jest lead, gold i silver. O, szybko. Szybko do bazy. Poduszka. Uuu. Okej, teraz zrobię sobie butlę z tlenem. Idealnie szkło mam. Teraz zdejmuję sobie butlę i robię lepszą.
Teraz będę mógł dużo nurkować i coś... A! Narzędzie do naprawiania. Okej, to naprawiam. To też. I to chyba już koniec tego odcinka. Następny będzie kiedyś. Pa! Powiedziałem pa!